Cześć! W tym odcinku poznacie chyba najfajniejszy składany smartfon. Mowa o Honor Magic V2. Zaczynamy po intro. To, w czym Honor Magic V2 bije na głowę konkurentów, to jego rozmiary, a dokładnie grubość poszczególnych połówek, jak i całej bryły po złożeniu. Testowany egzemplarz złożony ma tylko 10,1 mm grubości, a po rozłożeniu 4,8. Czyni go to najsmuklejszym rozkładakiem, który niweluje dotychczasową wadę telefonów tego typu, czyli ich gabaryt. Telefon wciąż jednak jest ciężki, bo jego waga wynosi 237 gramów, co na początku może przeszkadzać mniej wprawionym właścicielom. Materiał wykonania to połączenie zaokrąglonych metalowych ramek i zawiasu z szklanymi metalowymi pleckami, które nie zbierają odcisków palców. Frontalny ekran chroni szkło produkcji Honor o nazwie Nano Crystal Glass 2.0 i zdaniem producenta jest bardziej odporny na upadki od standardowych szkiełek. Zawias Honor Magic V2 ma mieć wytrzymałość do 400 tysięcy rozłożeń, ale zobaczymy, czy z czasem nie będzie pękać folia na zgięciu. Telefon składa się na płasko, ale tu potwierdzam obserwacje innych recenzentów. Nie tak łatwo się go otwiera i nie chodzi tu o ciężałą pracę zawiasu, ale o to, że dosyć ciężko rozewrzeć obie połówki ze względu na mocny magnes. Dzisiejszy bohater chwali się swoim premium wykonaniem, ale brakuje mu certyfikacji IP, natomiast widoczna na tacce SIM silikonowa uszczelka wskazuje na jakiś stopień wodoodporności, np. na deszcz czy zachlapanie. Telefon posiada głośniki stereo, którym brakuje większej mocy. Inżynierowie Honora mieli nie lada zadanie zmieścić dobrej jakości głośniki w tak rekordowo smukłej obudowie. Grają ładnie i wyraźnie, ale czuć, że brakuje im większej głośności i wyraźniejszych basów. W kwestii biometrii mamy odblokowanie twarzą, ale szkoda, że bez czujnika TOF jak w modelu Magic 6 Pro, co zwiększałoby bezpieczeństwo tej metody. Sam proces odblokowania jest bardzo szybki, nawet gdy znajdujemy się w ciemniejszej scenerii. Czytnik linii papilarnych znajduje się na przycisku odblokowania, jest wygodny w obsłudze i nie narzekałem na jego brak precyzji czy powolne działanie. Czas na ekrany i zaczynamy od świetnego i wygodnego w obsłudze zewnętrznego ekranu. Dzięki lepszym proporcjom niż konkurencja, na przykład w postaci Samsungowego Folda, korzystanie z tego wyświetlacza jest wygodne również podczas pisania wiadomości. Producent wykorzystał tu 6,43-calową OLEDową matrycę LTPO o rozdzielczości Full HD+. Maksymalne odświeżanie wynosi 120 Hz i jest adaptacyjne. Wrażenie robi maksymalna jasność tej jednostki wynosząca w trybie automatycznym aż 2500 nitów. Z ekranu kipią przepięknie nasycone kolory z głębokimi czerniami. W końcu mamy tu obsługę HDR10+ i standard Dolby Vision.
Wewnętrzny ekran to również OLED LTPO. Rozmiar wyświetlacza wynosi 7,92 cali, a rozdzielczość wynosi 2344 na 2156 pikseli. Maksymalny poziom odświeżania to tak samo jak na froncie 120 Hz. Z kolei mamy niższą jasność maksymalną, bo wynosi 1600 nitów, ale wciąż jest to bardzo wysoki poziom pozwalający na komfortowe odczytywanie treści w pełnym słońcu. Na środku ekranu mamy wyczuwalne zgięcie, które jest w większości wypadków niezauważalne gołym okiem, natomiast wyczujemy je już opuszkiem palca. Tutaj Honor poradził sobie odrobinę gorzej od konkurencyjnego Folda, w którym zgięcie jest lepiej zakamuflowane. Brakuje tu też ukrytego za siatką pikseli aparatu selfie jak u Koreańczyków. Honor pozostawił standardowe wycięcie na obiektyw. Ekran sam w sobie bardzo mi się podoba i z przyjemnością z niego korzystałem głównie przy czytaniu artykułów. Dobrze się sprawdza przy oglądaniu filmów, zwłaszcza że blokuje się w pozycji a la laptop, pozwalając nam na pozostawienie go na stoliku, a nasze ręce są wolne. Honor Magic V2 umożliwia przełączanie się między ekranami przy korzystaniu z jednej aplikacji, co jest wygodnym rozwiązaniem, ale nie wszystkie aplikacje będą otwierać się, zajmując cały wewnętrzny ekran. Na szczęście te najbardziej popularne są już dostosowane do tego typu telefonów. Sercem Honora Magic V2 jest mój ulubiony Snapdragon 8 generacji drugiej. Sporo osób lekko kręci nosem, że no ale jak to, dlaczego tu nie ma Snapa 8 trzeciej generacji? Powiem tak. Druga generacja o wiele mniej się grzeje, co przy tak smukłej obudowie jest istotne, a po drugie wciąż osiąga świetne wyniki wydajności i przez to odczucia korzystania z tego telefonu są w pełni flagowe. W teście Geekbench 6 mamy na pojedynczym rdzeniu wynik 1536 punktów, a na multi 4376. Telefon wybornie sobie radzi z multitaskingiem za sprawą dużej pamięci operacyjnej wynoszącej 16 GB plus dodatkowe 7 GB pamięci wirtualnej. Dobrym newsem jest brak problemów z nagrzewaniem się obudowy i za to uwielbiam obecnego tutaj Snapdragona. Honor Magic V2 nie posiada slotu na kartę microSD, ale wbudowana pamięć o pojemności 512 GB w szybkiej pamięci UFS 4.0 w zupełności wystarcza na lata, zanim zacznie nam jej brakować. Bateria w recenzowanym modelu ma pojemność 5000 mAh. Jest to ilość nie robiąca wrażenia w standardowych smartfonach, ale w składakach już zdecydowanie tak. Większa pojemność baterii wynika z zastosowanej technologii wykonania ogniw, które są krzemowo-węglowe. Na jednym ładowaniu telefon spokojnie wytrzymywał przez ponad jeden dzień, o ile sporadycznie korzystałem z wewnętrznego ekranu. Honor Magic V2 obsługuje tylko kablowe ładowanie z maksymalną mocą 66 W.
Trwa to godzinę z minutami, szkoda, że nie ma ładowania indukcyjnego. W produktach z metką flagowców powinno być to standardem. No i przypominam, że w pudełku nie znajdziecie ładowarki, musicie dokupić ją sami. W kwestii komunikacji mamy Wi-Fi 6, Bluetooth 5.3, NFC do płatności zbliżeniowych, oczywiście 5G, a na deser funkcję eSIM. Honor Magic V2 obecnie działa na Androidzie 14 z nakładką systemową Magic OS 8.0. Funkcje specjalne są odrobinę okrojone w stosunku do Magic 6 Pro, ale telefon nadrabia funkcjonalnościami, które zapewnia nam wewnętrzny ekran. Producent deklaruje 4 lata głównych aktualizacji Androida oraz 5 lat zabezpieczeń systemowych. Przechodzimy do aparatów i zaczynamy od obiektywów selfie znajdujących się w obu ekranach. Jest to ta sama jednostka z 16-megapikselową matrycą ze światłem 2.2. Jakość zdjęć jest na bardzo zadowalającym poziomie, aparat dobrze radzi sobie w różnych warunkach oświetleniowych, kolorystyka jest naturalna, a poziom detali zadowalający. Najlepsze selfiaki zrobimy jednak tylnymi aparatami. Po rozłożeniu telefonu jest to tylko odrobinę trudniejsze ze względu na wielkość smartfona. Spust migawki odpalimy za pomocą naszego szerokiego uśmiechu lub naciskając przycisk głośności. Szkoda, że zabrakło opcji wywołania reakcji migawki za pomocą gestu otwartej dłoni. Przechodzimy do głównej funkcjonalności tylnych aparatów. Od góry mamy 50-megapikselowy ultraszerokokątny obiektyw ze światłem 2.0. Zdjęcia robione tym obiektywem cechują się bardzo dobrą ostrością. Nie widać też większych rozmazań na krawędziach zdjęć, co przytrafia się konkurencji. Odwzorowanie kolorów stoi na dobrym poziomie, aczkolwiek widać różnicę w stosunku do głównego obiektywu. Aparat ultraszerokokątny korzysta z trybu nocnego, ale nie osiągniemy nim w pełni zadowalających efektów. Niżej mamy główny obiektyw, również 50-megapikselowy, ze światłem 1.9 i wsparciem optycznej stabilizacji. W świetle dziennym zdjęcia wychodzą w bardzo dobrej jakości, są ostre i z masą detali i żywymi kolorami. HDR spisuje się na medal, nie doświadczymy również przepaleń w ostrym słońcu. Aparat główny ma też bardzo szybką migawkę, co umożliwia fotografię szybko poruszających się obiektów. Aparat główny posiada tryb nocny, jednak nie jestem do końca zadowolony z jego pracy. W ciemnych miejscach na zdjęciu pojawia się sporo artefaktów i ziarno. Z kolei w miejscach z mocnym oświetleniem miejskim mogą pojawić się przepalenia. Ostatnie oczko to 20-megapikselowy teleobiektyw z 2,5-krotnym przybliżeniem optycznym. Zdjęcia zachowują poprawną ostrość maksymalnie do 10-krotnego przybliżenia, później pojawia się coraz więcej rozmazań, a maksymalne 40-krotne przybliżenie jest porażką.
Kill me.
Filmy nagramy maksymalnie w jakości 4K z 60 klatkami na sekundę. Zachowują bardzo przyjemną kolorystykę i ostrość. Praca stabilizacji jest na piątkę, nawet gdy pokonujemy schody.
W trakcie nagrywania mamy możliwość przełączania się między obiektywami, co jest dużym plusem, ale mogą być widoczne delikatne różnice w kolorystyce i jasności między głównym a ultraszerokokątnym obiektywem. Ok, pora na podsumowanie. Zaczynamy od zalet Honor Magic V2, a są to rekordowa smukłość wśród składanych smartfonów, obudowa i zawias wykonany z materiałów klasy premium, oba ekrany w technologii OLED z LTPO, zeszłoroczny, ale wydajny procesor, brak problemów z przegrzewaniem się, duża bateria z szybkim 66W ładowaniem, bardzo dobra praca aparatów w ciągu dnia, eleganckie etui w zestawie. Teraz pora na wady, a są to brak oficjalnej certyfikacji odporności na wodę i pył IP, przydałyby się głośniki o większej mocy, trudne rozwieranie połówek telefonów, tryb nocny aparatów wymaga ulepszenia, brak ładowania indukcyjnego. A teraz pożegnanie w trochę innym stylu, bo znalazłem balon z helem.
A teraz zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania, wbijajcie na Insta. Widzimy się już wkrótce. Cześć!